Michał Baran, trener Miasta Szkła Krosno po meczu ze Zniczem Basket Pruszków. Wygraliście spotkanie bardzo zacięte. Tak naprawdę zadecydowała o wyniku czwarta kwarta. W niej trafiliście cztery razy za trzy punkty z rzędu i to tak naprawdę ustawiło spotkanie. Można powiedzieć, że tylko trójkami dzisiaj wygraliście.
Tak, trener Pruszkowa bardzo mądrze zacieśnił pole trzech sekund, próbował wyłączyć naszego, jednego z naszych liderów, Marcina Salomonika. Tam szło podwojenie, potrojenie. Gdy poszliśmy po rozum do głowy i nakazaliśmy grać grę inside-outside, gdy Sali odrzucał piłkę na obwód, było trochę więcej miejsca na tym obwodzie, dzieliliśmy się piłką, brakowało tej rotacji ze strony Pruszkowa i tutaj otworzyliśmy się w rzutach za trzy punkty. Bardzo na to liczyłem, ponieważ u nas większość zawodników potrafi trafić z dystansu i kiedy przez trzy kwarty to nie idzie, miałem nadzieję, że wreszcie to się stanie w czwartej kwarcie i tak też, tak też było. Natomiast nie jest to dla nas nowość. Podobna sytuacja miała miejsce w Radomiu. To jest nasza silna broń, także z niej korzystamy.
No macie tych strzelców z dystansu kilku tak naprawdę w zespole, więc ta wymienność pozycji też ułatwiona. Ale ja tak trochę nie bez kozery o to zapytałem, bo przed meczem jak rozmawialiśmy, trener powiedział, że obawia się meczu w Pruszkowie. No ale Znicz Basket, co pokazały mecze i z Gliwicami, i, i z Astorią, no to czasem tak bardzo słabo gra. Nie wiem, czy wy w ogóle analizowaliście te spotkania, które tak...
Powiem, e, oczywiście, że tak. E, oglądaliśmy mecz, e, osobiście ja, zawodnicy oglądali trochę mniej, e, normalne to jest. E, mecz z Gliwicami, mecz z Bydgoszczą oraz mecz u siebie z Rosą. Także analiza była z trzech ostatnich meczów, zresztą tak się to odbywa u nas zawsze. Dlaczego się spodziewałem ciężkiego meczu? Bardzo często patrząc, kto jest po przeciwnej stronie, nie patrzę tylko na zawodników, ale patrzę też, kto jest trenerem. Bardzo cenię i szanuję pracę trenera Spychały. Wiedziałem, że przygotuję się do tego meczu i tak też było. Jest ciężka hala z twardymi koszami, dosyć ciemna, zimna. Nigdy nie grało się tu przyjemnie. Do tego gospodarze zagrali naprawdę bardzo dobre zawody, ponieważ na jednego z liderów pierwszej ligi nie trzeba specjalnie zespołu motywować, gra się na luzie psychicznym i tak też było. Byli skuteczni na obwodzie. Jedno, co nam się udało, to wyłączyć ich rozgrywającego Chybiaka prawie całkowicie z gry, bodajże jeden punkt, mało asyst.
Z tego jestem zadowolony i, i tak jak powiedziałem, dla mnie Pruszków, obojętnie w jakim zestawieniu, zawsze jest ciężkim terenem. Szczególnie w tym roku zbudowali drużynę, która powinna się liczyć w walce o czwórkę. Na razie nie idzie im to do końca po ich myśli, ale sądzę, że będą groźni do końca.
Miasto Szkła, siedem spotkań w pierwszoligowych, siedem zwycięstw. No takim liderem pełną gębą jesteście, razem z, ze Stalą Ostrów, która też spotkania nie przegrała. To nie, nie, nie zaczyna wam przeszkadzać, że wszyscy się będą mobilizować akurat na spotkania z, z Miastem Szkła?
Na pewno gdzieś w podświadomości pojawia się ta myśl o pierwszej porażce. Wtedy zejdzie z nas trochę presja wygrywania wszystkiego, co się da. Natomiast dopóki jest forma, dopóki, że tak powiem, idzie, będziemy chcieli to podtrzymać. W niektórych meczach nadzwyczajnie nie wypada przegrać. Natomiast podwójnie cieszy to, że teraz mamy serię czterech wyjazdów i już trzecie zwycięstwo. W drugiej rundzie będziemy mieć cztery rządowe mecze w domu. Tutaj możemy sobie spokojnie ustawić grę pod zbliżające się play-offy. Natomiast nie wybiegam tak do przodu. Mam nadzieję, że w tych play-offach się znajdziemy. Wszystko idzie w dobrym kierunku. Mamy bardzo dużo rzeczy do poprawiania. Widać, pokazał to dzisiaj, dzisiejszy mecz. Nie do końca realizowaliśmy założenia taktyczne nakreślone przed meczem. Była szarpana rotacja ze względu na poszukiwanie optymalnej piątki na boisku. Na szczęście w czwartej kwarcie to się udało i zaskoczyliśmy dobrą grą i, i odnieśliśmy cenne zwycięstwo.